Rośliny lecznicze i prozdrowotne są stosowane od setek, a nawet tysięcy lat. Współczesna nauka tylko potwierdziła to, o czym od dawna wiedzieli zielarze, znachorzy i szamani. Doniczka na balkonie albo grządka w ogródku może stać się Twoją własną domową apteką. Posadź rośliny lecznicze w ogrodzie i wykorzystaj potencjał natury. Oto 5 roślin, które pomogą zadbać o Twoje zdrowie, kondycję i dobry wygląd. Każda, nawet najmniejsza roślinka to prawdziwe laboratorium pełne przeróżnych substancji, kwasów, alkoholi, flawonoidów, terpenów, polisacharydów i soli mineralnych. Spośród setek gatunków drzew, krzewów i roślin zielnych o właściwościach leczniczych wybraliśmy 5, które są łatwe w uprawie i pozwolą Ci zadbać o siebie od stóp do głów. Szałwia na drogi oddechowe. Szałwia lekarska pochodzi z regionu Morza Śródziemnego i jako środek leczniczy była wykorzystywana już przez starożytnych Egipcjan, Greków i Rzymian. Roślina ta ma różnorakie właściwości prozdrowotne, w tym przeciwzapalne i antybakteryjne. Z tego powodu może być stosowana w leczeniu infekcji górnych dróg oddechowych. Napar z szałwii doskonale sprawdza się jako płukanka w przypadku bólu gardła. Poza tym jest cenionym ziołem przyprawowym. Szałwia może być uprawiana w ogrodzie lub w doniczce. Potrzebuje słońca i osłoniętego stanowiska. Jest rośliną wieloletnią, ale nie jest odporna na mróz, dlatego należy odpowiednio zabezpieczyć ją na zimę. Preferuje gleby lekkie i żyzne. Głóg na układ krążenia. Głóg to ozdobny krzew albo niewielkie drzewo spokrewnione z różą. Jego dobroczynny wpływ na układ krążenia potwierdziły liczne badania kliniczne. Głóg to wręcz oddział kardiologiczny. Wzmacnia siłę skurczu serca, rozszerza naczynia wieńcowe, obniża ciśnienie, chroni przed arteriosklerozą i zmniejsza duszności powysiłkowe. Można go stosować np. w postaci naparu przyrządzonego z liści i kwiatów. Głóg jest sporą rośliną, dlatego do jego uprawy potrzebny jest ogród. Nie ma szczególnych potrzeb i świetnie znosi zanieczyszczone miejskie powietrze. Niestety jest dość podatny na ataki chorób i szkodników, dlatego wymaga nieco zabiegów profilaktycznych. Mięta na układ trawienny. Kolejna w naszym zestawieniu roślin leczniczych i prozdrowotnych jest mięta. Powszechnie spotykana w domowych apteczkach, z suszonymi ziołami, a do tego łatwa w uprawie. Bóle brzucha i mięta, ten zestaw wydaje się nam oczywisty, ale sprawa nie jest taka prosta. Mięta wprawdzie rozluźnia mięśnie gładkie przewodu pokarmowego, a co za tym idzie łagodzi bolesne skurcze, jednak przede wszystkim zwiększa wydzielanie soków trawiennych, co u niektórych osób może doprowadzić do podrażnienia żołądka. Miętę najczęściej stosuje się jako środek poprawiający trawienie, a także przeciwko gazom i wzdęciom. Roślina ta nie wymaga dużej ilości światła, dlatego można ją uprawiać nawet w zacienionych częściach ogrodu lub na balkonach wychodzących na północ. Lubi wilgotną glebę, szybko się rozrasta, więc trzeba zapewnić jej sporo miejsca.
Nagietek poprawi wygląd skóry. Ta ozdobna, niewielka roślina kwitnąca ma wielorakie właściwości lecznicze, wśród których na pierwszy plan wysuwają się te związane z leczeniem i pielęgnacją skóry. Nagietek przyspiesza gojenie ran i łagodzi podrażnienia. Tę roślinę leczniczą warto stosować przy skórze trądzikowej, a także w leczeniu grzybicy. Nagietek może być stosowany w formie naparu, jako płyn do przemywania cery i nasączania okładów, albo w postaci olejku, który w prosty sposób można przyrządzić samemu. Wystarczy zalać olejem świeże płatki nagietka i odstawić w ciepłe miejsce na 2 tygodnie. Jako roślina pochodząca z krajów śródziemnomorskich, nagietek preferuje stanowiska ciepłe i słoneczne. Za to jest bardzo niewybredny, jeśli chodzi o glebę. Należy tylko pamiętać, aby ziemia była lekko wilgotna. Melisa ukoi nerwy. Już przyjemny, cytrynowy zapach melisy zapowiada jej dobroczynne właściwości. W starożytności tę prozdrowotną roślinę wykorzystywano do przygotowywania pachnących kąpieli i aromatyzowania napojów. Wiedziano jednak również o jej korzystnym wpływie na układ nerwowy. Roślina łagodzi stres i lęk, uspokaja, ułatwia zasypianie i wspomaga leczenie stanów depresyjnych. Do uzyskania pożądanych efektów wystarczy picie naparu z liści. Choć znosi półcień, melisa najlepiej udaje się na słonecznych, osłoniętych stanowiskach. Potrzebuje gleby żyznej, lekkiej i wilgotnej, najlepiej bogatej w wapń. Czy warto sadzić rośliny lecznicze w ogrodzie lub w doniczkach na balkonie? Fakt, większość surowców potrzebnych do ziołoterapii z łatwością dostaniemy w wyspecjalizowanych sklepach. Nie zapominajmy jednak o przyjemności płynącej z posiadania własnego leczniczego ogródka. Praca przy roślinach sama w sobie ma właściwości zdrowotne. Pozwala przebywać na świeżym powietrzu i odpręża. Poza tym kwiaty są piękne, a te 5 roślin leczniczych i prozdrowotnych ma jeszcze jedną wielką zaletę. Otóż wszystkie pozwalają stworzyć ogród przyjazny pszczołom. Co to znaczy? Ich kwiaty zawierają duże ilości pyłku i nektaru, którymi żywią się pszczoły. Do życia i wykarmienia potomstwa te owady potrzebują naprawdę dużo pokarmu. Jego brak jest jedną z przyczyn ich wymierania. Dlatego warto posadzić w ogrodzie rośliny lecznicze z powyższej listy nie tylko dla własnego zdrowia i urody, ale również na pożytek pszczół. A może napiszecie, jakie rośliny lecznicze wy uprawiacie w swoich ogrodach?